Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu REALNEWS.PL, a ze mną wygrana dzisiejszego pojedynku z Esmeraldą Godlewską. Witaj.
Zgadza się, tak. Bardzo dobrze się z tym czuję, ale nie rozumiem i nie wiem, gdzie jest moja przeciwniczka. Cały czas jej szukam. I powiem tak, myślałam, że obliżymy się, polejemy się, zrobię czupanie. No ale co, ubiłam ją normalnie jak tą bitą śmietanę, słuchajcie. I muszę ją sama dzisiaj jeść, nie? Boże.
Szaleństwo.
Tak, a my lubimy, bo my tak mamy cały zapas, nie?
Mama w dzieciństwie tak dawała zawsze, no.
Bo my tak coś z dzióbków, jak ptaszki, bo w ogóle my jesteśmy rodzeństwem.
Naprawdę?
Tak, naprawdę.
Serio, no?
To ja nie wiedziałam tego.
No to już teraz wiesz.
A to dlatego ty byłeś za...
No dlatego Esmeralda się obraziła, no bo on stanął po stronie siostry, no bo umówmy się, ale my jakby jesteśmy przeciwieństwem tego, że z rodziną tylko lepiej na zdjęciach.
No raczej, no raczej. No.
I to właśnie udowodniliśmy.
A my zawsze wychodzimy dobrze razem na zdjęciach.
I nie tylko.
<laughs>
Myślę, że na tym wywiadzie też dobrze wyjdziecie.
Dziękujemy bardzo.
Słuchaj, jak ci się udało pokonać Esmeraldę, która była faworytką?
Szczerze, jak mi się udało? Ciężką pracą i ćwiczeniami. Po prostu trenowałam. Wiem o tym, że moja przeciwniczka tego nie robiła. Ja jestem człowiekiem, który podchodzi konkretnie do wyznaczonych celów i zadań, więc nie mogłam przyjść nieprzygotowana. Nie mogłam. Po prostu trenowałam. I z tego miejsca chciałabym pozdrowić swojego trenera, Kraków Grappling Club, Paweł Bielic. To tylko i wyłącznie dzięki niemu to zawdzięczam.
A powiedz, jak te treningi wyglądały?
Ciężka praca, nic więcej.
Tak ogólnie kondycyjnie czy siłowo?
Typowo siłowo, dokładnie, z domieszką boksu. I nie ukrywam, że po tej gali wracam z powrotem na trening normalnie i będę dalej trenować.
A chciałabyś zawalczyć na przykład na tych galach, wiesz, freak fightowych, jak MMA?
Chciałabym i to będzie chyba tak naprawdę jakiś mój docelowy punkt, dlatego nie poprzestanę i będę dalej trenować. Trenowałam 2 miesiące, więc mogę trenować kolejny rok.
No to ja cię widzę teraz jako gwiazdę nowej jakiejś federacji. Wiesz, teraz jest dużo federacji, także zgłaszaj się, trenuj.
Jak najbardziej, jak najbardziej i myślę, że docelowo właśnie to zrobię. Zresztą za tydzień widzimy się na walce mojego brata, na której też będę i on zrobi kontynuację i wygra to. Musi, nie ma wyjścia, bo inaczej ja go zbiorę.
Jak możesz.
Misiaczku, daj do dzióbeczka tu, o. Przyjmij dużą ilość.
Wyczułam konkurencję.
To jest takie dobre.
Konkurencje nocowe. Ale ten sam trener.
Jak to no? Zazdrosny jest w ogóle o siostrę, no.
Ona mnie tego nauczyła.
No i bardzo dobrze. Rodzina jest najważniejsza.
Dokładnie, zgadza się. I my wygrywamy, zawsze wygrywamy, ale to tylko i wyłącznie dlatego, bo ciężko pracujemy, bo nie ma nic tak naprawdę bez ciężkiej pracy.
Nie ma nic bez ciężkiej pracy, tak.
I on tak samo też cały czas trenuje od wielu miesięcy, dlatego ja wiem, że on to wygra.
No nie może być inaczej.
Dokładnie.
Trzymam kciuki, powodzonka. Dziękuję wam bardzo za rozmowę i gratulacje.
Dziękujemy również. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Teraz już mogę dziękować, bo ogólnie jestem przesądna, jak wszyscy.